Drodzy, nadeszła już chyba ostatnia część yy, z poradnika. I moi drodzy, będziemy teraz budować yy, kucyk i moi drodzy, zrobimy kucyk i różne dodatki do włosów. Dlatego tak, yy, kucyk ani w koku, ani w innych rzeczach po prostu nie mam jakby... Nie umiem ich robić. Nie mam w nich po prostu takiego doświadczenia, moi drodzy. Ale, yy, moi drodzy, spróbujemy. A więc, yy, tak, jeżeli chcecie zrobić kucyk, bo ja w tym skinie zrobię kucyk, musicie zacząć od środka, czyli raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Kucyk robicie tak na dwie kratki, tak z mojej, tych moich y, okoliczności to na dwie. Moi drodzy, ja tak oczywiście uważam. I teraz robicie, moi drodzy, coś takiego. Widzicie, wasz kucyk nie musi być taki sam jak mój, ale mi po prostu się taki podoba. I no, yy, możecie kogoś, jeżeli taki kucyk wam nie odpowiada, to nieważne. Po prostu nie wiem, moi drodzy. Idźcie sobie do kogoś innego na poradnik. To tak powiem. A myślę, że nie jest zły. No więc tak, moi drodzy, po zrobieniu takiego kucyka musicie yy, zrobić, zrobić końcówki takiego, takiego kucyka. Więc ja ogólnie te końcówki mają wyglądać tak, że tego i mają być, każda z końcówek ma być odwrócona jakby od swojej strony, w sensie no o tak, co nie? Tak jakoś ma być, tak jakoś to ma wyglądać. I moi drodzy, tutaj robicie sobie, w sensie to jest już nieobowiązkowe. Znaczy, w sumie to jest obowiązkowe, bo dziwnie by wasz kucyk wtedy wyglądał. I moi drodzy, taki kucyk jest, tutaj robicie sobie takiego kucyka. I y, tak to wygląda. Gumki, moi drodzy. Gumki niestety tutaj <laughs> nie robię jak gumek, nie umiem robić gumek. Ale umiem za to robić kokardki ładne na włosy. A więc bierzecie sobie kolor, zazwyczaj kolor, który macie jakby w swoim, w swoim skinie, taki wiecie, najbardziej pasujący. I bierzecie sobie, kładacie sobie taki kolor mieszający z jakimś, o takim, nie? Nie, dobra, one się w ogóle z niczego praktycznie niczym nie różnią. O takim. Załóżmy sobie. I y, musicie po prostu, nie tak, żeby jakiś niebieski był do takiego zielonego, ale wiecie, o co chodzi. Nie no, chyba mi się to nie za bardzo z boku udaje. Moi drodzy, możecie z boku, ale to wtedy wygląda jakbyś... No, dziwnie wyglądała, że tak <laughs> powiem. Oczywiście nie obrażam, kto ma, kto robi kucyki z boku, ale mi się takie coś po prostu nie podoba. I ja nic nie mówię na ten temat.
Mi się to... Yy, mi, ja nie mam nic do tego, moi drodzy. Tu nie będę się już w to wtrącała. Jeżeli komuś to no, sprawia jakąś przykrość. Więc no. Yy, tak właśnie. Moi drodzy, musicie... Tu jest trudno, bo nieraz ci się układają tak źle w sumie te... Źle ci się nieraz ustawiają i masz troszkę... Troszkę malutki problem, tak, który ja mam teraz, ale już, moi drodzy, go opanowałam. Nie wiem, kokardek najlepiej zrobić yy, dwie, bo dwie są takie, no, <laughs> jakie mają być, moi drodzy. Mi się dwie podobają. Ogólnie nie wiem, jeżeli wam się nie podobają, to nie róbcie. Tu pomińcie sobie tą część filmu. Ale mi się takie ogólnie nie podobają. Moi, moi drodzy, i została nam ostatnia rzecz, czyli uszka. Yy, więc też nie będę ja wam pokazywać yy, tych yy, rzeczy, ale możecie sobie nieraz tutaj na przykład zrobić spinki. Ale spinki będą na kolejnym odcinku, <laughs> więc dziękuję. Moi drodzy, teraz będą uszka i uszka robicie tak, że robicie sobie w jakimś względzie tutaj na przykład. Yy, na początku to musicie zrobić tak, żeby jedną z tych tutaj rzeczy, tutaj ja na przykład to zrobię, musicie po prostu yy, wyprostować. Nie? Yy, w sensie wyprostować. Yy. Kurczę, bo... O, dobra, jest git. Yy, I teraz musicie ją pokolorować na dany kolor. Następnie robicie do góry takie coś jak o. Mi się takie coś na przykład podoba strasznie. Nie wiem, jeżeli wam się nie podoba, to papa. <laughs> Nie no, żartuję. Nie papa, moi drodzy. Tylko że oglądajcie do końca. O, białe mi się akurat nie podobają, ale ja bym wam radziła dawać yy, na białe kryształ. Czyli wiecie, klocek kryształ. Yy, I kryształ jest, albo marmur też jest ładny. Możecie marmur albo kryształ. Dobra, ja wezmę już marmur, bo nie chcę mi się szukać. Więc bierzecie sobie marmur i dajecie sobie w tym białym, żeby co to, coś tam chociaż było. Widać? I uszy możecie zrobić bez żadnych tych, ale Moi drodzy, tego <laughs> X D. Yy, ale no, ładniejsze by były takie uszy, a więc moi drodzy, widzimy się za chwilę. Moi drodzy, ostatnim etapem przemiany jest y, zrobienie, dodanie różnych rzeczy, takie na przykład tutaj ja mi dałam takie minki, y, jeszcze takie kwiatuszki tutaj dałam, mieszane i tutaj jeszcze dałam o takie tutaj y, minki, dodałam. Y, zrobienie jakiejś kokardki, pokolorowanie na włosach dałam minki, tutaj dodałam takie tam rzeczy, no tutaj dodałam takie rzeczy. Wtedy skin po prostu wygląda według mnie lepiej. Wygląda tak ładniej i rzeczywiściej, więc no yy, to tyle w dzisiejszym odcinku. I w ogóle jeszcze możecie dać migotki. Po dodanie właśnie migotków tutaj sobie możecie dodać migotki, możecie nawet sobie dodać na ubranie, już tego nie będę robić, ale tak właśnie. Jednak dodałam, ale dobra, moi drodzy. No i ten wasz skin będzie wyglądać wtedy bardziej ładnie, możecie gdzieś tutaj jeszcze dodać takie migotki świecące, yy, takie o. I to tyle, co bym chciała wam powiedzieć w tym odcinku. Po prostu myślę, że taki odcinek wam się podobał. Pamiętajcie, że zaczyna się niedługo, za niedługo będzie seria z, yy, jak to się nazywa? Yy, z ubraniami, więc na którą was tak strasznie zapraszam, naprawdę. No i co? No i dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i pa pa!